Robię short. Teraz Domel się wyciąga. No ja siedzę za nim i będę robił to okrakiem, proszę Państwa, chyba. Ale nie wiem.
Poprzednio wzmocniony.
Jestem wzmocniony zresztą z... <laughs> Jak ja znowu świecę.
Ty głodny. Trzymaj to.
To nas wczoraj trochę okazuje tutaj stratę. Tu spadła kij, ściągnął z mechanika linkę. I musiałem się ciągnąć na elektryku i tu troszkę rozerwałem. A tutaj, o, taranowania gońcia nastąpiły. Tak. Ale jesteśmy wszyscy żywi, u Miszki. Pijemy sobie śniadanko, jemy. Zuzia robi wspaniałą jajeczniczkę. Jest cudownie, jak zwykle.